To miał być spokojny wieczór przed wielkim Air Show w Radomiu. Nagle huk rozerwał ciszę. F-16 Jastrząb, duma polskiego lotnictwa, runął na płytę lotniska. W kabinie był porucznik Maciej Krakowian, Slab, członek elitarnego Tiger Demo Team Poland. Podczas próbnego manewru beczki zabrakło wysokości. Maszyna spadła, uderzając z potężną siłą w beton. Eksplozja, ogień i dym nie zostawiły pilotowi szans. Świadkowie mówią o huku, panice, słupie czarnego dymu jak na wojnie. Ratownicy byli natychmiast, ale mogli tylko stwierdzić tragedię. Minister obrony przerwał rozmowy i przybył na miejsce, a w sieci pojawiły się słowa: składam hołd jego pamięci. To wielka strata dla sił powietrznych i całego Wojska Polskiego. Maciej Krakowian był jednym z najlepszych, jego popisy na Air Show zachwycały fanów w Polsce i Europie. Zginął, robiąc to, co kochał najbardziej. Zamiast święta lotnictwa, Radom stał się miejscem narodowej żałoby. Ludzie pod bramą lotniska zapalali znicze, oddając cichy hołd pilotowi, którego imię już na zawsze pozostanie symbolem odwagi i poświęcenia.